Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest nasze ostatnie światełko w tunelu, czyli Metro Last Light. Ostatnio tam byliśmy, o widzicie, tam jest kawałek koła młynarskiego. Yy. Wow, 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 coś wybuchło, jeski. O, zapomniałem dostałem. A ja ostatnio tutaj byłem, o, na tych, o właśnie. Właśnie wiedziałem, że coś mi nie pasuje. Tu ostatnio przerwaliśmy nagrywanie. Jakaś woda kapie. O, tu komuś... Aha. Czyli jesteśmy... Ojoj. A, dobra, latarka się wyłącza automatycznie, bo jest jakaś cutscenka. Czyli scenka przerwnikowa. Próbujemy dorwać naszego kolegę Pawła, którego będą chcieli powiesić.
You Fritz! Oh, death to the Nazis!
Konkretniej szwabusy, naziści chcą powiesić faszystę.
Remember!
Nie będziecie mi wieszać kolegi, buraki. Faszysta, ale swój chłop. Nie. Żyjesz. Żyjesz, żyjesz. Wsadza, wsadza głowę pod gruz, to żyje.
Let's move! It's gonna be another Stalingrad around here.
Martwy by tego nie robił. Co? Aż tamtędy? Dobra, to ciśniemy, chodź. Fuck. Wow. Było blisko. Ledwo wczytałem save'a, to od razu tak.
I dragged Pavel out of the noose, and he says he's going to take me as close to Polis as possible.
No dobra.
That's the way to do it, bro! Just like the Three Musketeers, I, if there were two of them.
O kurde.
<coughs> You ever read the book?
Nie fajnie właśnie wygląda.
Really confusing, but I fucking love it. Always wanted to be Athos. But you can be D'Artagnan, huh? All right, we're short on time. We go together from here, then you off to Polis, I head back home to the Red Line, okay?
Ej, średnio mi się podobał ten tunel. Czemu jest tyle kolców na ścianach?
I don't like how they gave up the chase and locked the gate behind us. Not a good sign.
Zgadzam się. Zgadzam się w stu procentach. To jest bardzo zły znak. Spoko. Szczur duży, a ty panikujesz. O fuck. To nas załatwi, ale że niby dlaczego?
Dead meat! Ё-моё! The hell?
Amunicja, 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 amunicja.
Oh, we just have to see about that.
A, ja jeszcze karabin i shotguna chyba, nie? O, jednostrzałowy, ale zawsze.
To hell with it! There is no retreat, Spartan. Moscow's right behind us.
No, ale tego nie chcę. Czekaj na mnie. Nie zostawiaj mnie samego w tych ciemnych tunelach.
O, o, shotgun jakiś inny.
Блять. That's why the Nazis cut the lights. These things hate.
Też jeden strzał, mogę zatłumić po prostu.
Okay, Spartan, a short lesson.
E, olać tłumik.
Bullets won't cut it here. But since they're afraid of light, let's take the light to them, okay? Now don't you turn that light off. Understand? We're in a world of hurt without it.
A, na baterii lecę teraz, tak? Wow, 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 pajęczyny.
A cave in? Ah, looks like they blew the tunnel up. You know, maybe something on the other side they couldn't stop with bullets. Wait, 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 wait.
No raczej.
I feel a draft.
No tutaj, tu, tu, tak, też tak myślę.
There's got to be a way through somewhere.
Ale tak gibko, bo tam coś słyszę.
Artyom, help me with this.
O, teraz mogę nawet zrobić latarkę. Przed chwilą nie mogłem. O. Tu mam ci pomóc, nie ma sprawy. I szybko naciskaj E. O, ciśnij! Ciśnij! O, ciśnij. O, prawie spadło. Skacz, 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 skacz.
Shit! Cobwebs all around.
Pajęczyny to pajęczynami, ale...
Tak, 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 tak. These little ones couldn't make all of this.
Kości ile tu jest?
There must be bigger beasts around. Чувак, be careful not to wake them up.
Mogę... O, mogę spalić ten, pajęczyny.
Shit! They're close! Wait, Artyom, don't rush.
O fuck.
Careful here.
Wow.
Looks clear to me. Let's go.
Coś tu wydaje dźwięki. A to pajączki tylko. Czekaj na mnie, czekaj, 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 czekaj.
A shaft! That's high. Definitely no climbing up this one.
No raczej. Dlaczego wiem, czy tak wysoko? Góra dwa piętra.
Okay. Let's hope the elevator works all right.
Dalibyśmy radę. Czyń honory.
Yes! Generator online.
Oho! Jestem w szoku, że to działa.
Clear? Monsieur?
<laughs> Monsieur.
Let's take this baby for a ride, huh?
Okej, mamy fotel.
So, are we going?
Dobra, jednak jest wyżej niż myślałem.
What the? Why did it stop?
Daleko żeśmy ujechali.
Breakers out or what? Shit. Come on! Блять! They heard us.
No co ty?
Ё-моё, we're right in their fucking nest.
Co to było?
Shit. That's a lot. Yeah, it got a hold! Now!
Better with light! The elevator won't carry that weight!
O kurde.
Uh, eat this, bitch! See its belly? That's the only vulnerable spot! Their top armor's just too tough! Okay, Artyom, if we run into one of these things, put your light on it till it flips belly up, you understand? The bastards hate the light more than anything.
Aha, no dobra.
Come on, follow me. Fucking bitch!
O, o, o.
Artyom! Light! Fry it, блядь!
Dostał.
There you have it, bitch! Phew. Thanks, Chuvak. One for all, huh?
O, jak cholera. Proszę, pchaj mnie przodem.
Here!
A tam za nami nie było jakiejś... O, skrzynka z amunicją.
The bridge. I heard about it. Theater shouldn't be far now.
O. Ojej, ojej, muchy, pająki, fuj. Ja pierdolę, czekaj. A, to tylko malutkie, dobra.
Oh, that's high.
Jak wysoko?
It's all right, Artyom, jump!
Wysokość człowieka, nie te dwa metry.
Let's move!
O, to już jest gorsze.
Ah! Them again! Hold them off, Artyom, I'll try to get us over.
O, dobra.
Great, this will do.
Masz się brzydalą. O, fuck.
Artyom, Artyom, come help me pull this out.
No dobra, co, co, tu? Dobra. I raz. I dwa. I zaraz klawiaturę sobie zepsuję, ale to nie. Poszło w piździe. O, ale masz długiego drąga. No <laughs> sobie jaja robisz. O kurde.
Do like I do.
Dula i kajdu.
Into the car.
Wow, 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 wow. Ja pierniczę, dobra rzecz. Dobra, to won.
No, no, don't waste ammo! Burn it with light! You see the stomach? Fill it with lead!
Dobra, dobra, no.
Sure!
Jest, buta go potraktował. Rzeczywiście nie marnuje amunicji, cwaniak, no.
Here, I'll give you a lift.
Dawaj, no wyjątkowo ty mnie posadzisz, a nie ja ciebie.
Shit! Get inside! Artyom, a hand!
No. O, O, co za żelastwo. Dzięki, dzięki.
Faster, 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 move it!
Dobra, dobra, już mu muzykuję.
Here!
O, przypalam cię, przypalam cię. O, a i wyszedł. He, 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 he. Idę, idę, idę.
Ready?
Gotowy.
Let's go!
No i na takim przewodzie. Odważni są, ja bym się tak nie odważył chyba. Wolałbym zostać i strzelać do pająków.
You all right, Artyom? Come on! Let's go! Right, back! Let's go!
Go! Go, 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 go!
How do you like this, huh? How do you like this, bitches? What?
<laughs>
Okay, we're safe here.
Pocieszające doprawdy. Ale światło oznacza powierzchnię, a powierzchnia nie oznacza niczego dobrego. Co ty nie grałeś w Metro dwa tysiące trzydzieści trzy?
Wait a minute, Artyom, it's, it's bad without the light. Let me make a torch or something.
Pochodnie.
All right.
Czekaj, ja mam zapalniczkę.
Light up!
No dobra, to masz większą. Pajączki. Idź.
All right, let's go.
No, ty przodem. Małe pajączki wsiąknęły w sufit. Ciekawe. Czekaj, ja też tak.
Shit! Artyom! Keep close to me!
O kurde. Go, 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 go.
Beat it, ugly face!
O. O, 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 o.
Get lost! Sure! Sure!
O tym marnujesz amunicję w ogóle. Ej, przecież świecę do niego, dlaczego on nie ucieka? Oszukali mnie. Słyszę cię, słyszę cię, co strzelasz. Ej, po nim. Jaki skorpionopająk. Czy co to tam było? No i?
Shit, looks like there's an electric lock. Okay, the wires go... Oh, over there.
No.
Hey, look, D'Artagnan.
No co ty, że over there?
You've got the light. If you follow the wires, there should be a fuse box somewhere. Used to power the gate, but the battery is surely dead now. When you find it, attach your charger to it. Then we'll try to open the door, okay?
No dobra. W sensie, że mam iść sam, tak? No jaki mądrala. Czemu nie poszedł ze mną? Chyba, a, chyba, że on będzie jedno otwierał, a ja drugie, tak? Ja mu dam prąd, żeby otwarł drzwi albo coś takiego. O, ho, ho, ho. Coś tu się gdzieś ruszało. A, a, coś tu ma? Ej, notatka.
Najchętniej te wszystkie pajęczyny spalił w cholerę. Płońcie. O, fuck, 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 fuck. Płońcie, płońcie gnidy. Dobra, dobra. Pięknie. Jak zwykła lampa naftowa potrafi działać pięknie na pająki, pajęczyny i inne brzydactwa. Dobra, dużo amunicji, tylko że po co ja tu przyszedłem? A, miałem iść za kablami, no dobra, mój błąd, mój błąd. Za kablami, za kablami. Gdzie? O, tu są kable, nie. Fuck, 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 coś słyszałem. No i co, i co? I co cwaniaku, no? I co? Cholera. O chuj. Dobra, kable ominąłem. Były tu, no ale tu jest zamknięte. Coś pominąłem chyba, tylko jeszcze nie wiem co. Do tej dziury mam wejść? Nie, na pewno nie. Ale tu mam coś odkręcić? Nie. Tu coś. A, tu jest jakiś tunel dalej, nie widziałem go. <clears throat> O fuck. Jajko, duże jajko. Nie, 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 to mi się nie podoba. Tu jest kabel, tu jest kabel, tu, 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 tu. A, tutaj jest coś. Dobra, mam podpiąć ładowarkę i pompować, tak? <clears throat> Tyle popompował i starczy. A dobrze, że to tylko iskra albo coś takiego. Ej, to jajko jest otwarte. To znaczy, że ten, kto w nim był, już wyszedł. To ja może też wyjdę. Tylko że tędy. Hehe. Dawaj.
Oh, that was cool. Genius. Good thinking. Ready? Okay. First up!
Lecimy dalej. To ten szczur.
Follow me.
Okej. Chodź za mną do ekranu wczytywania.
We're almost at the theater now. The metro entrance should be pretty close.
Ścieżka przez światło.
But however small the distance is, we'll have to cover it.
Chuvak, we're here. Pull yourself together. We don't have long before nightfall, okay?
Dobra.
Okay, with the tunnel collapse, the only way to reach the escalator down to Theater Station is cross the surface. And trust me, we don't want to be caught out here in the fucking dark.
No, domyślam się.
Opa, we're in luck, Artyomich! This place seems lived in. Rangers probably, I don't know. And when there are rangers?
O, maski gazowe.
Shit! Short on filters.
No, po jednym mamy, no to jakoś damy radę, resztę znajdziemy.
We'll have to make do. Now come on, take what you need. We're all brothers in the metro.
O, cholera, zepsuta maska.
Hey, priyatel, I could use a good watch like yours.
W sensie popękana.
Knowing how much air you got left is a must, huh? You know, I've heard of things roaming around that even bullets can stop.
No nic nie ma pod schodami.
You have been through some bad shit, I know, but not like what's coming.
Mówisz?
Artyom, remember, if you want to live, don't drop your guard for an instant, okay?
O, fuck, światło. Okej.
Whoa, that's impressive! I heard about this place.
No rzeczywiście.
That plane was headed into Moscow when the whole city caught fire. Uh, the building where it crashed, that's the entrance to the theater. The ice is thawing up here. It's almost like spring, huh, Artyomich? Maybe we'll live to see the summer.
Ha, ha, ha. Aś optymista?
Wait, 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 wait. There's got to be an underground path somewhere around here. The Rangers would never cross the square out in the open. Okay, we could walk down the wing here. Okay, so much for the sun. Those clouds moved in fast.
Wow, wow, wow. I co, burza od razu? Przed chwilą było słońce i teraz będzie burza?
Ё-моё! Rain! Rain! Artyom, when was the last time you saw rain? Huh?
Sru! Nie wiem, czy deszcz jest czymś, czym powinniśmy się
Ah, yeah, radioactive. Gee, I almost feel it burning through my glove.
cieszyć. No właśnie.
There's the crossing. Let's head there.
No, wolę jednak przed tym swoim deszczem się schować.
Hey, priyatel. Keep your headlight charged. Watch my back, cover your corner. Slowly now.
Radioaktywny deszczyk to jednak nic zdrowego.
Check for filters, Artyom. You wanna swap your mask, do it fast. This poor bastard won't be needing his.
Co? Kto? A.
Yes,
Wow, Boże.
yeah, yeah. I think I'm gonna be sick. Tread carefully.
Dobra, tyle.
They say these tunnels shelter more dangerous mutants.
A, coś tu jest jeszcze. Gościu, czy twoja maska jest w lepszym stanie niż moja?
A good communist doesn't believe in souls, Artyom.
E, może nie problem, tu mam jeszcze filtr tutaj.
But this fucking place of death makes me, uh, wonder. Let's go out to the light.
Coś nie ma? O. Amunicja. Fuck. Paweł, idziesz? Paweł.
Paweł? Paweł? No chodź. To na powierzchnię zleciałeś? O fuck. Kurde. Wow. Znowu to to wojna. O, brońcie, brońcie, brońcie. O nie, a nie, jeszcze jeden. Pieski prawie zginął. Chłopie, wszystkie apteczki im poszły. Jeszcze. Dobra, kolejny. Fuck, nie dostałem. Bo zawału nie dostałem. Myślałem, że to jest w grze.
One down! Okay, made it past. Where do we go from here? Let's look for a passage through the plane.
Ja pierdzielę. To jest jakiś inny shotgun. O, dwururka. O wiele lepiej, pewniej się czuję. Ale mieliśmy teraz zakończyć nagranie, tylko że kurczę. Paweł? Paweł? Fuck, radioaktywny. Co to było? Paweł, kaś ty jest. Tu są jakieś drzwi otwarte. Tędy poszedł? O kurde, zgubiłem go. Ojej. Czekajcie, bo zgubiłem Pawła. To wypadałoby go znaleźć, zanim będzie zakończył odcinek. Dobra, wiecie co, znajdę go i widzimy się w następnym odcinku. Eee, już mam nadzieję z towarzystwem, <laughs> że się nie zgubiłem ani nic. To było na tyle, trzymajcie się i do następnego. Heja!